Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek z D B D. Nagrywam odcinek po odcinku. Zagramy sobie jeszcze tą piękną różowo-fioletową Kate'ą. W ogóle jak zobaczyłam ten e, strój, no ja, wielka fanka różowego, <laughs> nie mogłam się powstrzymać, żeby nie kupić. No i z takich strojów to mamy taki strach na wróble, zobaczcie. Był chyba darmowy do zdobycia. Britney Spears, zobaczcie jaka. Czerwony kapturek, harcerka, też super. Eee, obozowiczka. Zobaczcie, jaka śliczna, nie? Królowa festynu, mega. I ten wianuszek. Może tak zagramy? Eee, dobra, to już nie będę zmieniać, pokażę wam innym razem. <laughs> Na razie gramy. Pewnie sobie myślą, że chwalę się skinami. <laughs> Dobra, znowu w killer, Killer Shacku. Tak, Killer Shacku. Ja daję punkty, koleżanka daje punkty. No, zagęszcza mgłę, no to akurat słabe. No to co, trzymajcie kciuki, żeby było dobrze. Zamknięta mapa? Byłoby miło. Nowa mapa, w sensie nie nowa mapa, tylko zreworkowana. Świątynia Oczyszczenia. Ładna, to jest naprawdę taki fajny las. E, ale... E, da się tu wejść? To się nie da. Fajnie to zrobione. Plaga jest w ogóle, o, swoją mapę ma. E, ale tak rzeczywiście, naprawdę, patrzcie, deszcz pada i rzeczywiście las. Ale nie znam w ogóle możliwości lupowania się, wiecie? Kompletnie. Jakby tak się gubię w tej mapie. Ona jest naprawdę fajna, taki las, no naprawdę super, ale... Mm, nie wiem, czy ona nie ma jakiegoś przyspieszacza, że szybciej ładuje to zarażenie na raz, nie? To jest szak? No, chyba tak może być, więc yy, powiem wam, bieda. Zobaczcie, jak klimatycznie. Nie? Dobra, ja chyba biegnę, no bo co? Oho.
Nie widziała mnie. To dobrze. Wiedziała, że do szaka przyjść. Ale zobaczcie, jaka Kate'a jest piękna. Jaka piękna blondyna. Jeszcze ten wianeczek, no super po prostu. Cudeńko. Aha, i mnie zaraziła. W ogóle ja wpadłam w jakieś... Zgubiłam ją? Nie. Lipka! Czy są tu jakieś rendery, że można było się lupować? No. Już będę na raz. No, wiadomo. Ale jest plus, haczyka nie zauważyła pod spodem. I co, haczyk jest na górce? Hmm. Tak, pod spodem haczyka. Co ja gadam? Dobra, ja się nie odzywam. Możemy sobie zobaczyć Kate'ę na haczyku. Zobaczcie, jaka ładna. I będziemy sobie razem żigać. Zmienili w ogóle krzyki surwów. Nie wiem, czy zauważyliście, ale krzyczą dużo dłużej. Fenga skończy gena i chyba pójdzie po hak, nie? Tak, jest dużo bliżej, dobra. Ja będę kręcić dalej, no bo nie zrobimy nic bez genów. Znaczy niektóre surwy krzyczą dłużej. Na przykład Kate'a na szczęście jeszcze nie. Więc mogę nią spokojnie grać. No ja chcę skończyć gena, tak? No będą dwa geny do końca. Chyba nie przetrwamy tego, ale... Ale zawsze będzie o ten jeden gen mniej, nie? Dobra, koniec.
Jestem na raz. W piwni. Dobra, to się trzeba oczyścić jak w piwni. I tak wzięła czerwonego żyga. Ojej. No! Gdzie ja tu pobiegłam? Przecież już... Dobra. Um, nie mam więcej pytań. Masakra. Serio. A, coś mi nie idzie. Miały być takie fajne meczyki. Jasne. Tak było, nie zmyślam. I co, znowu ja pierwsza? Ktoś tam po mnie biegnie? Nie. Trochę biegnie, ale plaga też biegnie, widzę. O. I moja koleżanka już leży, ale to pierwszy hak, więc w zasadzie nie jest tak źle. Hmm. Dobra, ta robi gena, ale myślę, że ja z dwoma hakami pójdę tam. Kayla też biegnie, widzę. Chyba nie wykręcimy tego. Dobra, ta już poszła po hak. Więc ja w zasadzie mogę wrócić po gena. O. No tak, wrócić. Jakby było po co wracać. Mm. Fenga próbuje walczyć, ale... Mhm.
Ale... Czy mi się uda ją uratować? Chyba niekoniecznie. Nie. Mhm. No i leżę i ja. Jakby... E, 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 e. Klapa w Killer Shacku, ale gdzie jest Killer Shack? Nie wiem, skąd ja przyszłam. Zresztą jaka klapa? Ona jeszcze żyje przecież. O. Nie no, plaga mnie widziała już. Czy to jest Killer Shack? Tak! <laughs> Wygrałam! No, wygrałam. No może to za dużo powiedziane, ale... <laughs> Udało się! <laughs> Jak miło. Jeszcze znalazłam Killer Shacka, no hit. Uciekłam, ale zero punktów, no. O! Buba plaga. Patrzcie jaki. <laughs> Słodkie rzeczywiście. Mega słodkie. Tak mało godzin? Dobra, G G. No nie poszło, ale no. Chyba plaga zapomniała z tego wszystkiego, że jest w Killer Shacku hacz. Dobra, kolejna. Taka niunia. Warkoczyki. Kowbojka fioletowo-różowa. Proszę bardzo. Koncert z okazji święta świętego Patryka. Zielonka koniczynka. No i tutaj poszukiwaczka gwiazd. Taki zwykły strój, ale założyłam go, kupiłam go, bo podobają mi się te czerwone włosy jej. Tak. Więc <laughs> Mikaela też się chwali, że ma skiny, nie? A co? Hmm. Zagramy sobie Britney, co? O! I kolejna Kate'a, zobaczcie, jaka ładna. Albo zagramy sobie... O, będziemy takie same. Dwa zielone kapturki będą.
No. A ja <laughs> wracam do... Tak się zastanawiam, czy... No bo apteczka to jest super, chociaż na plagę... Ojej. Chociaż na plagę nam się nie przydało, ale... Zastanawiam się, czy może nie wziąć e, skrzynki pod sabotaż? Nie? Dość taki jakby... Fajnie by było emocjonalnie, jakby się... Emocjonująco, jakby się udało kogoś uratować. Zdarzały mi się takie akcje w historii. Hmm. A weźmy. To jest pod sabotaż, tak? Zwiększa szybkość sabotażu o pięćdziesiąt, tu zwiększa o dwadzieścia, a tutaj dłużej. Zobaczymy, jak będzie mi się sabotowało haki. <laughs> Zielonki, jakie ładne. Ta wzięła apteczkę, dobrze. Mikaela bez niczego. Zobaczymy. Może się uda kogoś uratować. Jak to bez punktów? Zmniejszył odległości. To niedobre na mój build. Bo mój build się opiera na tym, <laughs> że próbuje się wyiglować i uciec. O... No nie wiem, może to jest jakiś nowy killer, który nie potrafi znaleźć haków. Może się nowy pojawi w końcu? Nowa. O, moja ulubiona mapa. Placówka medyczna, czyli szpital. O, jesteśmy razem we dwie. To nie przypadek. Ui, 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 ui. <laughs> um, moja ulubiona mapa. Wiecie, ciągnie wilka do lasu. No ja lubię szpital, lubię swoją pracę, więc dla mnie fakt, że to jest y, męcząca robota, tak? Ale no, która nie jest odpowiedzialna, to prawda. Zresztą, jak wiecie, pracuję w sorze, nie wiem, czy wiecie. Więc... Y, czy to był drecz?
Chyba tak. Słucham? Wziął Franklina? Co za... Czy on mnie goni? Oczywiście, że tak. Pff, skąd ten slow? Przecież to... Ja... Masakra. Miało być szybko. No nie wolno. I jeszcze Franklin. Oddaj mi moją skrzynkę. Widzicie, ale się w, na ten... Na, <laughs> na sabotaż uzbroiłam. O, ale mogę spróbować ściągnąć. Idą już po mnie, nie? To raczej... Wszyscy troje! Wow. O! <laughs> Ale może mnie uleczcie, co? Widzicie, nagrywam, jakie emocjonujące tutaj rzeczy są. Sama się z haka zerwałam. Taka jestem gibka Katarzyna. Moja siostra bliźniaczka mnie leczy. A to jest jeden z nowszych killerów, pan Dredge. No, moja skrzynka już dokonała swojego żywota, więc... Czy uda nam się to skręcić? Ma jakieś spowolnienie dla tych genów. Powinno chyba szybciej iść. On tu przylezie zaraz. No. A przecież ja nie miałam żadnej skrzynki. To co mi tam yy, oberwałam? Widzicie? Ona ją leczy, ale ta ma prufa, więc szybciej robię gena.
Mimo że nie robi ze mną gena, tylko jest blisko. No gena rób! Gdzie ty, Mikaela, poszłaś? O, hit. A, pewnie tam do głównego dokończyć, bo on był przecież zrobiony na dużo. No tak. Przepraszam, Mikaela, <laughs> że cię oskarżałam. Dobra, ta gena skończy. Tam, bo już niewiele jej zostało, więc skończy gena. My tutaj z proofem elegancko robimy. Jest szansa, żeby uciec ze szpitala. Super. Mega lubię mapę. I dokończymy gena. No nie. Ciemność widzę. Zaraz mi gdzieś wylezie za zawółka i będę miała. No dobra. Ostatni gen i do domu. Znaczy to jest... Wow! E, to jest gen pojedynczy, więc jakby... Mhm. No ale taki znalazłam, to taki robię. No nie mam... Jeszcze po ciemku już nic nie znajdę więcej. Znaczy przynajmniej jakiś jeden gen do przodu. Mi się już ten mrok kończy, bo ja z uciekaniem mam problem, a co dopiero po ciemku jeszcze. Dobra, ja gena kręcę, więc... A, tam są wszyscy, okej, to ratujcie się. <laughs> Ja będę od czarnej roboty. Mam już prawie połowę. Zabawiajcie tam dredża, wgłębnika. Szlama. Dwie osoby leżą. Hmm. Powinnam pomóc, ale wiem, że muszę dokończyć tego gena, no bo jak go zrobię, to będziemy mieć jakąś sytuację, tak?
Ja zaraz pójdę po wszystkich. Ja wszystkich pójdę, tylko muszę zrobić gena. Żeby chociaż mi tutaj w głębi nie przylazł. Jest sekunda po prostu. Dobra. Ale ładnie, nie kampi, dokonaj wyboru. Okej. Okay. Coś mi się przycięło. O nie. Mam nadzieję, że nie spowodowało to yy, zawieszenia gry. A, zamknę mu szafkę, ale będę zła. I patrzcie, ile szafek do zamknięcia. Dobra, zamiast ratować moją koleżankę, to ja chodzę i szafki zamykam. Nie? <laughs> Albo zamiast bramę otwierać. Ale ja muszę jeszcze chwilę, bo jestem narażona. O, ona dłużej krzyczy. Aha. A teraz jeszcze ciemności egipskie. Czy ktoś otwiera bramę? Nie. Ratujcie koleżankę. Hej. Nie, to nic nie da niestety. Ja po ciemku zwiewam tak, że nic nie widzę. Czy on za mną idzie? Gdzieś zniknął chyba. O. Będzie hit. Hmm. Chyba będę leżeć. Oh. Wow.
Nie! Leżę. Czy ktoś otwierał bramy? W ogóle coś wiadomo? Ktoś coś? Tam się leczą. Okej, czyli brama jest tu. Już powiem wam, że tak po ciemku to i tak całkiem nieźle mi szło. Dobra, idą po mnie. Proszę mnie ratować i uratować. Dobra, uciekamy. Aha. Dobra, Mikaela go przytrzymała. Juuu! <laughs> Obroniła mnie. Uff. <laughs> Jakoś tak nieśmiało, nie wiadomo, kto pierwszy ma biec i otwierać. Zresztą tym bardziej, że było słychać e, terror. Ale widzicie, uciekłyśmy. I to z mojej ulubionej mapy. Mhm. I trochę punktów nazbierałam. Dwa plusiki aż, no. Mm. Wbita ranga, dwa plusy, zgubiona apteczka. Drugie miejsce w punktacji, no. Wgłębnik. Nie miał nic za bardzo na ochronę genów. No ale jest dobrze. Dobra, to co? Eee, chyba już koniec. Eee, chyba że nagram taki dłuższy odcinek z trzema. Eee, chociaż ten odcinek był dość długi. W sensie ten meczyk był dość długi. Więc ja się chyba z wami pożegnam. Eee, no, myślę, że dwa odcinki nagrane to szał. Jak na częstotliwość grania. Następnym razem będziemy się sabotować. E, dzięki jeszcze raz za oglądanie i mam nadzieję, że wybaczycie mi moje... No, tak. <laughs> Nie no, nie będę smucić, przecież nie jestem po to tutaj, tak? Mam nadzieję, że się bawiliście w miarę dobrze. Jak na D B D. Dzięki, cześć!